To była uroczystość, o której mówi cała Polska. Ślub Kingi Dudy w Pałacu Prezydenckim zaskoczył wszystkich, ale jedno pytanie nie daje spokoju. Kto właściwie za to zapłacił? Piątego lipca córka prezydenta Andrzeja Dudy stanęła na ślubnym kobiercu i wyszła za mąż za Mateusza. Sama uroczystość oraz wesele odbyły się w wyjątkowym miejscu, w Pałacu Prezydenckim. W wydarzeniu wzięło udział około pięćdziesiąt osób, w tym rodzina i najbliżsi przyjaciele. Choć para młoda wyglądała szczęśliwie, a zdjęcia z ceremonii szybko obiegły sieć, to najwięcej emocji wzbudziło miejsce przyjęcia. Dlaczego? Bo to właśnie tam pojawiły się pytania. Kto pokrył koszty wystawnej uroczystości? Na stołach nie zabrakło wykwintnych dań. Tatar z polędwicy wołowej, mus z wędzonego pstrąga z kalarepą i piklowaną rzodkiewką, czy carpaccio z pieczonych buraków. Brzmiało luksusowo, więc i pytania o pieniądze pojawiły się niemal natychmiast. W rozmowie z dziennikarzami szefowa kancelarii prezydenta Małgorzata Paprocka potwierdziła, że uroczystość odbyła się w pałacu, ale zapewniła, że wszystkie wydatki zostały pokryte z prywatnych środków prezydenta. Nazwała sugestie o finansowaniu z budżetu kłamstwem. Mimo to wątpliwości nie zniknęły. Komentatorzy przypominają, że pałac prezydencki jako obiekt państwowy zawsze generuje koszty, takie jak prąd, ogrzewanie, woda czy obsługa techniczna, które opłacane są z budżetu, a więc z pieniędzy podatników. I tu pojawia się problem. Gdzie kończą się wydatki prywatne, a zaczynają publiczne? Dziennikarze poprosili nawet o ujawnienie rachunków za wesele. Do dziś jednak nie otrzymali odpowiedzi. Dlatego w sieci wciąż krąży pytanie, na które nikt nie chce udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Kto tak naprawdę zapłacił za ślub Kingi Dudy? A ty jak sądzisz? Czy koszty pokryła rodzina, czy jednak podatnicy?
Daj znać w komentarzu.
Dziękuję, że jesteś z nami. Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Trzymaj się i do usłyszenia w następnym filmie.